Cześć! Witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Jarosław Koczynski z tej strony z HowSmart. Za moimi plecami widzicie dom Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy 35 m2. Ten model domu to jest nasz bestseller. Budujemy go najwięcej w całej Polsce. Łącznie już wybudowaliśmy ponad 130 domów w całym kraju. Natomiast w dzisiejszym odcinku chciałbym się skupić na zewnętrzu tego budynku, ponieważ elewacja, która została w nim wykonana, to elewacja, która została zastosowana dopiero na 4 budynkach, na te 130, które do tej pory wybudowaliśmy. A więc myślę, że jesteście ciekawi, czym charakteryzuje się taka elewacja, czemu do tej pory była wybierana tak rzadko i jakie perspektywy stoją przed tą elewacją w kolejnych latach. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. A oto bohater naszego dzisiejszego odcinka, czyli dom Mezzanine Smart, tak jak wspominałem na początku, o powierzchni zabudowy 35 m2. Dom ten ma długość 7,5 metra, szerokość 4,6 metrów i wysokość 6 metrów. To, co możecie zauważyć przed budynkiem, to przeogromny taras, który wykonaliśmy na życzenie klientki. Jest on zdecydowanie powiększony względem tego, co budujemy standardowo, a taras ten ma aż 50 metrów kwadratowych swojej powierzchni, a więc taras jest większy aniżeli cały dom, ale zwróćcie uwagę, że jednak w lato zdecydowaną większość czasu będziemy spędzali na tarasie, a dom będzie nam służył za takie podstawowe schronienie. Zwróćcie uwagę, jaki piękny widok będzie miała klientka z tych dużych frontowych przeszkleń i z tej swojej antresoli, z tego górnego swojego półpiętra na piękne pole i las. Jest to ostatnia działka w ciągu działek, dlatego ten widok będzie bardzo piękny i jeżeli mamy takie widokowe działki, to warto zainwestować w dom z pięknymi, dużymi frontowymi przeszkleniami, aby po prostu korzystać z tego widoku jak najczęściej, nie tylko latem. Ale w dzisiejszym odcinku chciałbym się skupić nie na tarasie, nie na samym układzie wnętrza tego budynku, ponieważ jest on teraz budowany, więc w dzisiejszym odcinku skupię się na elewacji, słuchajcie. I tak jak powiedziałem, ta elewacja nie jest zbyt często przez klientów wybierana. Dlaczego, pewnie ktoś się zapyta. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to bardzo często chodzi o pieniądze. I tak, ta elewacja, słuchajcie, jest droższa aniżeli standardowa elewacja. Jeżeli jesteście zainteresowani wyceną zamiany na tą elewację względem świerku skandynawskiego, to napiszcie do mnie na maila, tutaj wyświetla Wam się mój adres mailowy i zrobię Wam kalkulację dotyczącą domu, który z naszej oferty Was po prostu interesuje. Ale dlaczego warto dopłacić do takiej elewacji? Słuchajcie, Ta elewacja, pomimo tego, że nazywa się ją elewacją wykonaną z kompozytu, to mimo wszystko ta elewacja w dotyku przypomina drewno egzotyczne. I w dotyku, i w wyglądzie. Zobaczcie, jak każda, nazwijmy to z tych deseczek elewacyjnych, jest powtarzalna. To powoduje, że zachowujemy taką ładną, jednolitą powierzchnię danej ściany budynku i po prostu ten dom wygląda bardzo, ale to bardzo ładnie i z daleka już przyciąga wzrok osób po prostu, które tutaj w okolicy przejeżdżają obok tego budynku. Naprawdę bardzo ładnie ta elewacja się prezentuje zarówno z oddali, jak i z bliska. Możemy podejść i mogę Wam pokazać, no dosłownie z 30 centymetrów, jak ta elewacja się prezentuje. I to, co jest bardzo fajne w tej elewacji, wspomniałem, że ona pomimo tego, że nazywa się kompozytem, że jest elewacją naturalną, a mianowicie do produkcji tej elewacji wykorzystuje się łuskę ryżową. Ja dowiedziałem się tego oczywiście, jak zacząłem się interesować tematem tej elewacji, że ryż, który na co dzień spożywamy, jest po prostu w takiej łusce ryżowej. I do tej pory po prostu tą łuskę ryżową się wyrzucało, nic się z nią nie robiło, a jak wiadomo w naturze nic nie ginie, no i nie może być takiej próżni po prostu, że jakiś naturalny towar nam się marnuje. Dlatego też ktoś bardzo mądry wpadł na pomysł, hej, słuchajcie, wykorzystajmy tą łuskę ryżową, ponieważ ma ona bardzo fajne właściwości, między innymi nie ciągnie wilgoci, jest naturalna, do produkcji właśnie takich desek elewacyjnych. No i słuchajcie, wymyślono właśnie taki produkt i zastosowano go i coraz bardziej popularny jest to wybór wśród w ogóle klientów na rynku budowlanym, a mianowicie głównym powodem, dlaczego ludzie to wybierają, to jest to, że taka elewacja nie wymaga w ogóle serwisu, w ogóle. Nie, że raz na 5 czy 10 lat, w ogóle. Robimy to raz i zapominamy o tym temacie. Więc jest to po prostu bardzo wygodne z punktu widzenia osób, które nie chcą się zajmować odmalowywaniem, nie chcą ponosić dodatkowych kosztów związanych z tym serwisowaniem, odmalowywaniem oraz które są, powiedzmy, bardzo estetami, które zwracają uwagę na każdy szczegół i każdy detal. Bo tak jak wspominałem, można sobie porównać każdą deseczkę, każda jest powtarzalna, każda jest w tym samym kolorze, nie ma sęków, nie ma żadnych dodatkowych tutaj wybrzuszeń, nie wydziela nam się żywica, jest to po prostu kompozyt. Kładziemy to raz i zapominamy w ogóle o temacie. Kolejnym takim argumentem, dlaczego ta elewacja jest, słuchajcie, dobra, to to, że ona nie chłonie w żaden sposób wilgoci, ta elewacja. Co to oznacza? Każda elewacja, każdy materiał, który jest po prostu na środowisku naturalne, który jest wystawiony na środowisko naturalne, no w jakimś tam stopniu z tą wilgocią reaguje. Tutaj ta elewacja nie ciągnie w ogóle wilgoci, a więc nie kurczy się, nie rozszerza. Dzięki temu jakby nie podlega takiej erozji spowodowanej właśnie temperaturami skoków temperatury.
Tutaj możecie zaobserwować, zrobiliśmy taki ganeczek dla klientki, żeby stworzyć taką strefę troszeczkę buforową. Od momentu przejścia z tarasu do momentu wejścia do budynku, a tutaj takimi lamelami to jest przepierzone. Bardzo ładnie to wygląda. I tutaj również zobaczcie w detalu, wszędzie jest wykonana właśnie ta elewacja z tego kompozytu, z tej łuski ryżowej. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii, jakie Wy macie na to spojrzenie. Biorąc pod uwagę, że jest to materiał droższy aniżeli standardowy świerk skandynawski, to jednak, tak jak mówię, nie wymagający impregnacji, nie wymagający serwisowania i myślę, że to jest jego taka największa zaleta, a przy czym wygląda on no po prostu bardzo, bardzo ładnie. Tą deskę elewacyjną również można zastosować czy to na pergoli, czy na tarasach. Tutaj akurat taras mamy wykonany z naturalnej deski i będzie on wymagał olejowania nawet 2 razy w roku, przed i po sezonie. A tak prezentuje się ta elewacja od frontu i możecie ją sobie teraz zaobserwować zarówno tutaj na górze, jak ona wygląda. Jaki minus jest tej elewacji? No bo wszystko ma jakieś oczywiście minusy. Do minusów bym zaliczył, no niestety cenę, bo nie jest to tanie rozwiązanie, ale tak jak mówię, no jest dobre, ale nie jest tanie. Oraz drugi taki mankament, z waszego punktu widzenia być może on jest nieistotny, ale z mojego punktu widzenia jest on dosyć istotny. Taką elewację układa się wolniej, aniżeli elewację ze świerku skandynawskiego czy też z modrzewia. Taka elewacja wymaga od nas większej precyzji układania, docinania wszystkiego na co do centymetra, że tak powiem, więc na pewno to wymaga od nas, jako od naszej pracy, którą w to wkładamy, po prostu więcej precyzji. To się wiąże oczywiście z czasem, który wpływa również na te koszty, o których Wam wspominałem. Tak jak mówię, jestem ciekawy Waszej opinii, co Wy sądzicie na temat tej elewacji. Mi osobiście ten wygląd i to upodobnienie się do drewna jest tak uderzające, że ja wystawiam łapkę w górę. Wielcy miłośnicy kompaktowych domów, jeżeli jesteście zainteresowani, ile dokładnie taki dom kosztuje, to nic prostszego. Wejdźcie na naszą stronę internetową www.howsmart.pl. Tutaj wyświetla Wam się adres internetowy naszej strony. Wybierzcie model Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy 35 m2 i skorzystajcie z wygodnego konfiguratora. A jeżeli jesteście zainteresowani, ile taka elewacja by kosztowała dla wybranego przez Was modelu, skontaktujcie się ze mną za pośrednictwem formularza kontaktowego, który również znajduje się na naszej stronie i tutaj wyświetla Wam się adres zakładki kontakt. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.